Na tym statku nas do pomieszczenia jednego wzięli, kazali nam w kucki usiąść tak w kącie i cały czas do nas dwóch mierzyło z kałachów. A oni w tym czasie liczyli te pieniądze i okazało się potem, że oni liczyli te pieniądze. Myśmy tam parę godzin przesiedzieli. Nie?
Co, co, co robiłeś przez te parę godzin?
Siedziałem w stresie.
I co, co by myślałeś w takim razie? Bo tam z tego, co pamiętam...
Tak, pamiętam, że mi tak po głowie, ja pierdolę, co ja tu robię. Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs> No, nic więcej, nie?
Właśnie dlatego pytam. Tym bardziej, że to są tacy ludzie, że z nimi nie do końca możesz negocjować, tylko jak sobie coś wymyślą, to mogą cię...
No, no ale teraz puenta. Po tych paru godzinach przychodzi gość w garniturze, taki wiesz, no Somalijczyk, ale w garniturze, zarąbisty angielski, taki wiesz, z akcentem angielskim. Mówi, że dziękuję nam bardzo za współpracę, że jest mega zadowolony, wszystko jest dobrze, zostaniemy odtransportowani na swój statek i ma nadzieję, że jeszcze nie raz się spotkamy. My wiesz, kopary, <laughs> okej. No i rąsia, rąsia.